Cześć, witam. W czwartek rano biorę się za E46. Przyjechało do mnie jakiś czas temu na serwis olejowy, przegląd ogólny i zerwane koło pasowe na wale. Się okazało jeszcze, że tutaj olej cieknie z odmy. Tu już mam rozebrane. Czekam na części, zaraz będę zamawiał wszystko. I klient teraz powiedział, że ogólnie miał zmieniane z tyłu tarcze, klocki, ale mu coś trze. I polecił to sprawdzić. Jak już samochód stoi na warsztacie, tak? Jak widać, nowe tarcze, nowe klocki i ktoś zostawił takie szczęki. Ta jest do połowy złamana. Oryginalne jeszcze szczęki. Ja jeszcze w tym samochodzie z tyłu będę zmieniał amortyzatory, bo już są wylane. Są tak samo jeszcze oryginalne. Z drugiej strony jest tak samo, ta jest złamana do połowy. I tak samo nowe klocki. O, jeszcze oryginalne szczęki BMW. I nowa tarcza. Wczoraj zakupiłem nowy sprzęt. Klucz udarowy na baterię 1900 Nm. Także jako tako robi robotę. Odkręca wszystko. Wczoraj sprawdzałem na takim starym, zardzewiałym widlaku. Nie było problemu. I kupiłem plazmę do cięcia stali. Taką właśnie. Sobie tu zrobiłem, troszeczkę przerobiłem mój stary wózek, żeby tutaj o, było już na stałe podłączone wszystko. Także tak to tu wygląda. Jest też nowy baner na ścianie. Baner 6x4 i logo ma 3 metry ponad. Zarąbista sprawa. Fajnie się prezentuje. No, także się biorę do pracy, bo jest jej dużo. A to chcę skończyć jak najszybciej. E46 już mam rozebrane wszystko, co potrzebuję do wymiany. Dostałem się do amortyzatorów z tyłu. Tu wszystkie plastiki było trzeba zdjąć. Tak to wygląda, żeby to rozkręcić, dwie śruby odkręcić od amorów. Tu już leżą amortyzatory, są jeszcze oryginalne. Tak samo tu mam rozkręcone z przodu odmę olejowo wykręconą. Tutaj rolkę. Do BMW też zamówiłem sobie nowy klucz do wału. Części do BMW też przyszły. Wszystko tu leżą na stoliku. Mam wymienione amortyzatory. Tu już jest wszystko poskręcane w środku w samochodzie. Wszystkie plastiki, wszystko jest poskręcane. Nowe szczęki. I tutaj wyszlifowana cała piasta, żeby nie było rdzy. Stare szczęki tutaj są. To były jeszcze oryginalne szczęki. Tak one wyglądały.
Tu się odkleiła w ogóle okleina. Te idą w śmietnik. Ja zaraz zakładam tarczę, wyreguluję jeszcze ręczny w środku. I się biorę tutaj za wymianę koła pasowego na wale, za wymianę odmy, olej. Temat hamulców z tyłu i amortyzatorów E46 już jest zamknięty. Teraz przechodzę do przodu. Będę wymieniał koło pasowe. Tu już mam założony przyrząd do blokowania tego koła. Jest tutaj wchodzi. Jest oparty o ziemię. I tu mam dużą grzechotkę na 3/4 cala. Także zaraz to będę odkręcał i wymieniam wtedy koło pasowe. Zakładam dwa nowe paski i biorę się za resztę pracy przy tym aucie. I to jest właśnie ta blokada na koło pasowe na wale, żeby tam gdzieś nie trzymać jakimiś szczypcami, tylko zapieram sobie o ziemię i odkręcam długą lagą. I koło już wyszło. Widać, jak się rozłamało. I teraz już mam zamontowane nowe koło i klucz założony w drugą stronę. Zaparto ziemię. I teraz pierwszy etap 100 Nm. Mamy 100 N. I teraz dwa razy po 60 stopni. E46 już jest skończone. Wymieniony olej, paski, wszystkie filtry, hamulce, zawieszenie. Także zaraz jadę na próbę i będzie zamknięty temat.